Dzień dobry, Kozakiewicz Konrad, firma Haygrove. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na tunelowe inspiracje, które odbędą się szesnastego maja w moim gospodarstwie. Jeśli jesteś producentem malin i truskawek, bądź chcesz zacząć przygodę z, z uprawą owoców jagodowych w tunelach, jest to wydarzenie, w którym naprawdę bardzo, bardzo, w którym warto uczestniczyć. Na spotkaniu tym pokażemy nowe technologie, jeśli chodzi o nowe rodzaje tuneli. Oprócz tego też będzie grono specjalistów, z którymi będzie można porozmawiać na tematy związane z uprawą i prowadzeniem plantacji. Przyjeżdżając szesnastego maja do mojego gospodarstwa będzie można zobaczyć różne rodzaje tuneli. Tunele zblokowane, tunele z automatycznym wietrzeniem, tunel EZvent oraz Total Vent oraz standardowe tunele zblokowane, w których prowadzimy uprawę. Uważam, że takim krokiem do przodu wyprzedzającym tą starą technologię w tunelach zblokowanych standardowych są tunele z automatycznym wietrzeniem, ponieważ bardzo łatwo usprawiają nam pracę, zarządzanie klimatem, co tak naprawdę w przypadku uprawy maliny czy truskawki jest najważniejsze. W trakcie spotkania zaprezentujemy Wam, jak bardzo łatwo, sprawnie i dobrze zarządzać klimatem w tunelu dzięki nowym, dzięki nowym rozwiązaniom technologicznym. W spotkaniu będą uczestniczyć doradcy z firmy Green Novatica oraz z firm, którzy, które dostarczają produkty do uprawy, do uprawy malin, truskawek, owoców jagodowych. Warto będzie z nimi porozmawiać na te tematy, jak prowadzić całą plantację, jakich, jakich środków używać, w czym tak naprawdę te nowe produkty mogą nam pomóc. Do udziału w spotkaniu zaprosiliśmy też specjalistów z, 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 jakby z dziedziny ochrony biologicznej, co jest też bardzo ważnym aspektem w przypadku produkcji malin czy truskawek, jeśli mamy je eksportować. W naszym gospodarstwie będzie można zobaczyć trzy odmiany malin: Serena, Enrosadira oraz Molingbella. Wszystkie produkowane są w donicach, w, w substracie. Wiem, że produkować owoce dobrej jakości to jedno, ale musimy też te owoce sprzedać w odpowiednich pieniądzach. W naszym spotkaniu będzie uczestniczyła firma Premium Berry, która zajmuje się skupem owoców i sprzedażem do sieci handlowych, eksportem owoców. Myślę, że przed sezonem jest to dobra, dobre miejsce, dobry czas na to, żeby porozmawiać, ewentualnie zawieść jakieś nowe kontakty handlowe, żeby wyprodukowane owoce jagodowe w tunelach dobrze sprzedać.